Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gymator i zapraszam Was na kolejny odcinek ze Starego Gospodarstwa. Dzisiaj, tak jak w tytule, zajmiemy się rozładunkiem oto tych bel, ale najpierw muszę zrobić tutaj maleńki porządek, bo no nie mieszczę się tu, tu po prostu. No i teraz będzie mi tu ciężko wyjechać z tą przyczepą, bo nie wiem, właściwie tak się tu wpakowałem z nią, że nie wiem, co z nią teraz zrobić. No nic, chyba... A, nie bardzo chcę się tam pakować. Dobra, spróbuję jakoś tyłem tu wykręcić z nią. Nie wiem, to nie będzie łatwe z jednej strony. Już na początku odcinka, można powiedzieć, duże problemy się zaczynają. Ale zrobię też inaczej. Potrzebuję ciągnika. Hmm, właśnie tego. Pług zostawię na razie tutaj. Albo zabiorę. Strasznie ten pracownik mi tutaj popracował. Będę musiał tutaj wrócić jeszcze osobiście i tu wszystko dokończyć. No ale no nic. Nic na to nie poradzę już za bardzo. Tym ciągnikiem wrócę na gospodarstwo. Nie, po prostu nie chcę za bardzo przedłużać tego odcinka pod względem porządku, bo ja zaraz pot-, ja potrafię tak przez dziesięć minut sobie tu wszystkie maszyny ustawiać, układać. Oj. Yy, a potem wyjdzie, że zacz-, zacznę już, przejdę do tego, co mam robić na odcinku, a tu się okazuje, że naprawdę nie ma już na to czasu. No i takie nie wiadomo co wychodzi. Na razie tutaj ten pług postawię. I potrzebuję tur. Potrzebuję tur. Łychy nie potrzebuję. Łycha niech sobie tu stoi. Ojeju. No to było tragiczne po prostu. To było bardzo tragiczne. Ojej, tu już ciągnik jest. <laughs> Kurde mi się... No jeju. No dobra, jakoś cofnę, żeby chociaż przejechać. Okej. Bo ja miałem z tamtej strony przyjechać, ale w sumie nic by mi to nie dało, bo tu mam to ten. Do bel. Okej. Się zastanawiam, gdzie te bele mam sobie ułożyć. W ogóle jakoś na nie miejsca nie widzę. Chyba że tam, gdzie te kostki wszystkie wy-, wywaliłem. Albo tutaj pod wiatrem można na przykład ułożyć. Nawet bym nie musiał przyczepy na razie przestawiać, bo ja te kostki sobie tutaj wyłożyłem w tym miejscu. I bym na razie tutaj zostawił. I chyba naprawdę tu pod tą wiatę je położę. To jednak tym ciągnikiem podjadę kawałek do przodu, żeby mi tu już nie wadził. Jeszcze może trochę. O.
O, pasy możemy już odpiąć. Żebym tylko tu tego za bardzo nie porozwalał. Żebym to tylko już jakoś w miarę spokojnie rozłożył, żebym tu nic nie porozwalał, bo jak mi te belki się gdzieś tu porozwalają, naprawdę będzie ciężko. A tu trochę ciasno mi się zrobiło. Nie wiem, czy nie lepiej było, gdybym tą przyczepę podjechał do przodu trochę. Ale już w sumie chyba nic nie będę nic ruszać. Nic nie rozwalić teraz. Kurde, walnął? Nie, myślałem, że coś walnąłem. Dobra, i te belki właśnie nam na tamte miejsce będziemy układać sobie. No w ten sposób. No, o to mi właśnie chodzi. A, tu przyczepa jest. Co ona tu robi? A, no tak. Ale ja muszę podjechać do przodu trochę, bo mi ona przeszkadza. Okej, teraz będzie dobrze. Z tej strony powiem też dosięgnąć tej belki. Oj, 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 nie, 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 stójcie! No trudno. <laughs> No już nic się nie stało, no ale na pewno już mogłoby się to nie, nie wywalać. Mm, tu dach jest. No tak myślałem, że ja z tymi belkami będę się tutaj pierdzielił trochę. No to też widzę, że ciasno jest. Oj, nie, nie, tak chyba nie ułożę. No widzicie? A zresztą niech to wszystko tam leży, żeby tylko to pod zadaszeniem było. Zresztą to nie jest jakiś ten pokaz mody, żeby to wszystko równo musiało być poukładane. Prze-, prze-, też trzeba powiedzieć, że ja tych belek nie mam tam pięćdziesiąt, że nie ma miejsca, tylko kurde, tu jest ile? Yy, trzy, sześć bel. No i dobra, i tu niech jedna leży.
To właśnie nie jest pokaz mody. A naprawdę, gdybym miał tych bel, yy, nie wiem, z pięćdziesiąt, sto, że ja naprawdę ciężko byłoby mi ich zmieścić, to bym się zastanawiał, to by trzeba było jakoś to równo ułożyć, bo gdybym to wszystko tak narzucił, byle jak, to bym wtedy nie miał miejsca na te bele. A tu jak ja mam tylko tyle belek, a miejsca na nie mam bardzo dużo, to mogę sobie to poukładać tak, jak mi się to podoba. Żeby tylko to pod zadaszeniem były te belki dla mnie. Na razie. A, to już teraz to z tej strony. Ale w końcu te belki rozładuję, bo te nawet już ktoś pamiętam w komentarzu, fajnie, że ktoś w ogóle uwagę zwrócił, ale ktoś proszę pisał w komentarzu, że te belki już stoją od kilku odcinków i w ogóle nie są ruszane. Też fajnie, że ktoś to zauważył nawet. No, jakoś tam to wygląda. Nie musi to być równo poukładane, że po prostu to było i jest jeszcze miejsce na kilka belek spokojnie. Dobrze. Teraz jeszcze tą trzeba zabrać. Ona tak gdzieś tu się mi wbiła, to przyczepę też zabiorę na pewno. Ojeju. Dobrze, ojej, co? Coś tu się porobiło. A to przyczepę, z tą, z tą przyczepą będę musiał odjechać. A ten siewnik, ten sadzarka, ta na ziemniaki, to coś wariuje mi tutaj. Tylko co, gdzie ja ta przyczepą, co ja mam z nią zrobić tutaj? Ona chyba... No dobra, na razie mi potrzebna nie będzie. Wstawię ją tutaj yy, z tej strony. Kurde. O tak o, niech tutaj stoi. Jeszcze tą belkę zabiorę. No i od razu już trochę, tu się miejsca trochę zrobiło. Też to od razu inaczej wygląda. Dużo lepiej. To na pewno. Wygląda to na pewno dużo, dużo lepiej. Okej. No i co? No i mamy poukładane, tak jak chciałem. To w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Komentuj, oceniaj. Pozdrawiam. Cześć!